Witam was z tej strony Sabal. Zacznę może w ten sposób, że nie sądziłem, że kiedykolwiek w mojej karierze metinowej z globalnych serwerów powiem kiedyś, że Gameforge dowiózł. Tak, chyba to jest mój pierwszy w sumie odcinek tak bardzo propsujący tą firmę pod tym właśnie względem, bo moi drodzy, pojawił się event najlepszy kiedykolwiek widziałem w sumie. Yy, może jedynie Potworne Trio było lepsze, ale wtedy nie grałem, ba- patrzyłem na innych youtuberów, jeżeli chodzi o dropsy, ale patrząc z perspektywy, że to jest event szczególnie dla niższych leveli, to raczej jestem zdania, że ten event nawet jest lepszy niż Potworne Trio, które było raz i już się nigdy więcej nie pojawiło. Przejdźmy od początku. dziewiątego listopada pojawił się niewinny post na forum informujący o evencie. No i od razu mówię, że z góry podszedłem do tego, że to będzie jakiś syf, no bo patrząc po dropie, szału nie ma, nie brzmi to świetnie, wydaje mi się i nadal, nadal tak sądzę, że to jest event zrobiony pod levelów czempiona, żeby pozbyć się tych śmieci z serwera pod tytułem srebrnej szkaty, złotej szkaty i tak dalej, bo przy ekspieniu w A V trzy albo ogólnie na całej Yoharze wystarczy expić dziesięć dwanaście godzin z autopetem i macie trzysta albo nawet więcej różnych szkat, które są w ogóle niepotrzebne i do dzisiaj nie wiem, po co one są na levelu czempiona, no bo po co mi żółcie albo e, jakieś tam e, ulepki z M jeden albo z M dwa na levelu czempiona, gdzie level czempiona to jest kolejny level po sto dwudziestym levelu. No wiecie, tak jakbyście mieli e, na jakimś privku endgame'owy dungeon, gdzie leci, leciałaby wam żółć niedźwiedzia. No, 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 no po co komu to i, i, i tak dalej. Do dzisiaj się zastanawiam, kto wpadł na ten genialny pomysł, to właśnie chyba po to to zrobili, żeby e, było to e, chodliwe, żeby każdy chciał to kupić, bo dzięki temu możecie uzyskać wejściówkę, otwierając te szkaty na ten właśnie event i to jest właśnie słowo klucz, srebrna szkata, złota szkata i tak dalej, co za chwilę do tego przejdziemy. Lecz nawet nietypowo jak dla mnie, zaczniemy od końca, żeby dać wam motywację do obejrzenia całego odcinka. Oczywiście ja powiem, jak ten dungeon zrobić, co potrzeba, jak się zachowywać, co klikać, jak dokładnie to sobie wyfarmić, ale tutaj macie takie krótkie podsumowanie dropu z paru godzin chodzenia pod rząd na, na ten dungeon tylko z jednego dnia. Sam dungeon jeden średnio zajmuje około od dwóch i pół do pięciu i pół minuty, tak mniej więcej wychodzi. Najszybszy run tyle zajmuje, czyli dwie i pół minuty. Plus przerwy na siczku i tak dalej. No załóżmy, że na to poświęciłem około pięciu i pół, sześciu godzin, zajęło mi dziewięćdziesiąt dungeonów. To tutaj widzicie, daje mi możliwości oszczędności dosyć niesamowite nawet jak na mój level. Bo dodania nie wykorzystam, nie, nie wiem przez ile lat. Wzmianki wiadomo, to są z B, więc no powiedzmy sobie szczerze średnio. Ale sama alchemia powoduje, że oszczędzam dziennie pięć sześć won, bo tyle wydaję na przedłużanie mojej całej alchemii, bo muszę mieć włączoną, żeby expić normalnie w A V trzy. No taki jest ten e, dodatek Yohara brutalny, jeżeli chodzi o Metina dwa. Tutaj macie pedeki, uwaga, sześćdziesięciogodzinne. Każdy z nich jest zdejmowalny na pięćdziesiąt procent, sześćdziesiąt godzin trwa, czyli dwa i pół dnia.
Te eliksiry to są odporności dziesięcioprocentowe na dwieście hitów od wszystkich mobów, więc może średnio to brzmi, ale na bossa jak akurat, nie? Po to się to używa, żeby tylko bossy bić, a nie całe spoty. pięćdziesiąt teleportacji, wiadomo, mogliście mieć dużo. I wiele jeszcze innych, nie? Tam jeszcze macie większy eliksir yy, na dwa tysiące ataków, ale na damage wasz, nie? Co zwiększa wasz atak. Odpały jakieś, karty potwora, co się bardzo przydadzą, smakołyki z plusem, które zwiększają zawsze o pięć procent doświadczenia peta, nieważne jaki ma level. I wiele, wiele więcej. Dużo rzeczy mi się nie zmieściło, pedeków i teleportacji i tak dalej, ale podaję wam przykład, jaki ten event jest wybitny, bo potworne trio, cały drop mieliście z iluś tam dni, a ja wam pokazuję tylko jeden dzień. Więc przejdźmy od początku, o co chodzi z tym eventem. By zdobyć wejściówkę, musicie otwierać szkaty, tu macie w tle. Większość z nich to są właśnie te szkaty, które są wymienione w, yy, na forum, na, yy, w ogłoszeniach o evencie. Yy, sam drop jest poboczny. Leci razem z obecnym dropem, więc to nie wpływa na drop, nie, nie zastępuje go mniej więcej, bo się bałem, że jak będę otwierał te najlepsze szkaty z Yohary, te, gdzie tam te E Q z podwójną precyzją i przetopy lecą, gdzie trochę yangów z tego wpada, no, że to będzie kolejny drop, który mi jeszcze e, e, rozwodni to, co już zdobywałem. Ale nie, ten drop leci razem z e, obecnym dropem, po prostu macie szansę na to, że podwójnie wyleci wam, załóżmy, przepustka i tak dalej. Polecam najbardziej otwierać nimfy, tamtego najwięcej leci. Z tych samych szkat miałem ponad tysiąc przepustek, dlatego paręset szkat sprzedałem. Nie chciałem klikać tego na siłę, wolałem sobie coś zarobić, bo większość z tego wy-, wydropiłem sam, jeszcze przed eventem, bo miałem tam w magazynach. Trochę tam kupiłem. U mnie zestaw srebrnej szkaty z kluczami kosztuje około dwóch i pół wona, no bo jest dużo ludzi na Yoharze, dużo ludzi to dropi, więc tak samo jak ja nie potrzebują, to resztę, tak zwaną swoją nadwyżkę sprzedadzą. Yy, wiem, że może być problem z tymi szkatami na świeżych serwerach albo na serwerach typu yy, Poland, typu Polyphemus, gdzie jest mniej ludzi z Yoharą niż na Turcji. No ale to polecam wam ustawić po prostu na noc z, z autopetem gdzieś, yy, nie wiem, na jakimś spocie, gdzie te faktycznie srebrne szkaty i klucze lecą. Nie mam pojęcia, może V dwa na wężach, może V trzy na tych pająkach, może gdzieś indziej po Wikipedii i sami musicie sobie to potestować, gdzie możecie to sobie wydropić pobocznie, żeby sobie chodzić za swoje własne e, wydropione rzeczy, a nie płacić ekstra komuś, bo to wydropił na Yoharze. Po kliknięciu przepustki zostaniecie teleportowani na mapę eventową, tak zwaną Wyspę Skarbów. Waszym celem jest obrona tego właśnie goblina przed mobami, które go atakują, gdyż ten goblin idzie sobie do skarbu i próbuje go otworzyć tym właśnie śmiesznym kluczem.
Przed rozpoczęciem samego eventu możecie wzmocnić goblina, dając mu większą szybkość ruchu, H P, obronę albo odporność na trucizny. Jako że ja mam trochę dobre E Q, ale to są moby tylko z mapy dziewięć zero, więc pewnie dla większości to też będzie prosty dungeon. Dawałem mu tylko szybkość ruchu, żeby przyspieszyć ten run, bo samo klikanie te, tych okienek no trochę zajmuje, nie? Więc tylko dałem mu szybkość ruchu i to dla mnie wystarczyło. No i na mapie macie trzy szkaty, dlatego powiedziałem, że jest losowa e, ilość czasu na zakończenie dungeona, bo może otworzyć prawidłową szkatę już za pierwszym razem, albo za trzecim. I za każdym razem ta droga jest taka sama, nie? Tylko że w inny punkt mapy idziecie do szkaty, jak jest nieprawidłowa, to tepa was na początku, on idzie do innej szkaty, wy za nim. No i w sumie za ukończenie całego dungeona dostajecie walutę eventową, nazywają się dublony. Za ukończony e, cały dungeon macie sto, plus jeszcze dublony za ubite moby. Średnio wychodzi około sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu za dublonów za cały dungeon. Przejdźmy zatem do mapki albo panelu eventowego. Na początku wydaje się dosyć chaotyczny i jest dosyć trudny do ogarnięcia, ale po paru godzinach sami byście do tego doszli, dlatego ja wam trochę przyspieszę i zaoszczędzę czasu. Nie ma sprawy, widzowie, nie musicie mi dziękować. Yy, od prawej strony otrzymane dublony to jest właśnie ta waluta eventowa. Te trzy kwadraciki niżej ten przycisk to jest właśnie odkrywanie za dublony, trzydzieści dublonów to pokazuje, yy, jakie nagrody możecie wygrać. Zawsze są takie same, więc ten przycisk jest tylko po to, żeby yy, te dublony tak zwanie niszczyć, nazwijmy to. No i o co chodzi z tymi kolorami na, tych, yy, na tej mapce? Yy, szary, zielony, niebieski i pomarańczowy. To pokazuje, jaką nagrodę aktualnie możecie wygrać względem waszej e, rundy, którą aktu-, w której, w której aktualnie jesteście. Zaraz wytłumaczę, o co chodzi w tych rundach. E, w sensie szary, szare nagrody są od rundy od jeden do trzech, czyli jak jesteście w tej rundzie, tylko te nagrody możecie wygrać. Potem odblokowują się kolejne nagrody bodajże od czwartej rangi do szóstej. Kolejne chyba od y, siódmej do, do ósmej i kolejne od dziewiątej do dziesiątej. Czyli mają dziesiątą rangę yy, na tym, na tym evencie, macie całą mapę dostępną, czyli losując nagrodę, z całej mapy wam się losuje, a nie tylko z, tych, z tego początkowego etapu, co jest plusem, moim zdaniem, na początku dla was. Kolejnym przyciskiem niżej po lewej stronie jest taki kuferek. Po odblokowaniu tej mapki za, za dublony możecie odebrać za darmo jedną nagrodę. Jeżeli ktoś jest z was dobry z matematyki, to oznacza, że wystarczy zrobić dwóch goblinów i macie trzysta dublonów, czyli to wam daje w ciągu ośmiu maksymalnie minut dziesięć nagród do odebrania darmowych. Potem, żeby odebrać z tej samej mapki kolejne nagrody aż do dziewięciu, bo maksymalnie dziewięć nagród możecie mieć z jednej mapy, musicie użyć klucze. Do, do tych kluczy zaraz przejdę.
Potem macie przycisk resetu, czyli jak chcecie mieć tylko nagrodę za, dobrą, za dublony, resetujecie mapę, używacie dublonu, żeby to, to, tą mapkę wam pokazało, tak jak ja teraz pokazuję, i używacie tego przycisku kuferka i tak w nieskończoność, jeżeli tylko chcecie używać za dublony. Co pięć dungeonów zdobionych dostajecie jeden klucz za darmo, ewentualnie wygrywając go na mapie z nagrodami. No i po co są te klucze? Właśnie po to, żeby zdobyć rangi. Rangi to są ekstra nagrody do zdobycia jednorazowo, jednorazowo i losowo z puli nagród, które wam teraz pokazuję po prawej stronie. Przy każdym y, przejściu na kolejną rangę, żeby odblokować kolejną rangę, musicie zebrać dziewięć nagród z tej mapy. Pierwsza nagroda darmowa, a potem osiem kluczy i po zapełnieniu właśnie tego wymogu przechodzi wam na kolejną rundę, dzięki której wam się mapa resetuje i możecie zdobywać ekstra losowe nagrody. Może omówimy te wszystkie rundy, żeby było tak mniej więcej to klarowne i przejrzyste. Pierwsze dwie rundy są nijakie, więc może to skipniemy, każdy widzi, jak to jest. Od trzeciej zaczynają się już ciekawe nagrody, bo są albo kory, albo P D sto procent na trzydzieści sześć godzin. No, powiem wam, że ryjebanie. Czwarta ranga to są albo osiem kluczy, albo błogosławieństwa. Piąta to jest losowy antyk albo kory. I uwaga, to jest dosyć nietypowo, macie y, zawsze ognistą aurę. I dla pierwszych y, stu osób był buff, którego sam zdobyłem, dlatego doładowałem w item shopa wcześniej. Y, dziesięć procent więcej na kolejne ulepszenie waszego itema. Ja próbowałem ulepszyć broń, y, wtedy to ulepszałem magicznym. Ciekawe, czy by się zestakowało z rytualnym albo z tą pieczątką czerwoną. Y, no i niestety broń mi nie weszła, ale dawało mi dziesięć procent więcej. Y, ranga siódma to jest losowa e, nagroda, to jest albo jazda konna, która mniej więcej kosztuje na starych serwerach dziesięć jedenaście won, a księga łowcy potworów to chyba każdy wie, nie trzeba tłumaczyć. Polecam łowcę wygrać. <laughs> e, ósma ranga to jest znowu losowy antyk albo płomienie. No i uwaga, creme de la creme, gdzie ja sam nie dowierzam, y, że, że, że takie coś jest. To jest ognisty Feniks, czyli ten, co podnosi łup na trzydzieści dni. Przypominam, że tą rundę spokojnie można wbić w jeden dzień, jak się uprzecie, z palcem yy, w zadzie. Plus jeszcze był buff, yy, tak jak tamten poprzedni, tylko działał w ten sposób, że wam nie zabierało ulepów, tak jak na, na D T u Kowala, yy, przy ulepszaniu itemów. Co też to zrobiłem. No i akurat miałem farta, bo broń weszła mi na plus piętnaście, co macie na szorcie, zapraszam do obejrzenia.
Yy, tego Feniksa da się, da, da się dawać do magazynu. Więc ja pod koniec eventu zrobię sobie na innej postaci znowu tą, te rundy. No i wyjdzie na to, że będę miał Feniksy prawie na dwa miesiące. Czyli autopeta praktycznie za free, bez ładowania w item shopa, bo spokojnie to można tak w taki sposób zrobić. Tylko trzeba zdobyć srebrne szkaty i bilety na ten dungeon. I ostatnia ranga, która się zawiesza, już dalej tych rang nie ma i to się nie resetuje już nigdy. Yy, macie po prostu do wygrania mityczny, macie te eliksiry na odporność na dziesięć procent obrony i atak, po dwa tysiące ataków, yy, przepustki oraz błogosławieństwa. Yy, no spoko sprawa, jeżeli chodzi o tego kora, macie bodajże odszlifowany do legendy, więc legenda jak poleci zawsze to parę won ładnych sobie wpadnie. Yy, jak już powiedziałem, to się potem zatrzymuje na rundzie dziesiątej i tak sobie zdobywacie w nieskończoność. I pierwsza taki, pierwszy taki tip dla tych, co chcą tylko zdobyć te wszystkie yy, nagrody z rund, albo szczególnie Feniksa i skipnąć ten event, bo ich to nie interesuje. To polecam, moi drodzy, zosta- zostać sobie na pierwszym poziomie i ciągle tą mapkę resetować, nie oddając kluczy, które zdobę- zdobędziecie. Ci wiecie, o co chodzi. Macie, bo macie największą wtedy szansę na klucz, bo zobaczcie, macie dziewięć pól szarych. Klucz do zdobycia jest yy, w trzecim okienku, yy, strzałką wam pokazuję na filmiku, yy, z dziewięciu pól, nie? Trzecie, trzecie okienko to jest ten klucz, tych pól jest dziewięć, więc wychodzi jakieś, nie wiem, dwanaście procent szans na, na klucza, więc dosyć dużo. A jakbyście mieli liczyć całą mapkę, to, to już ta szansa na klucz jest o wiele mniejsza. Więc jak ktoś z was chce szybko wyfarmić do dziesiątego poziomu, co polecam od razu zrobić, najpierw wyfarmić dziesiąty poziom, czy, czy znaczy ilość potrzebną na dziesiąty poziom, a dopiero potem te klucze poużywać, bo potem będziecie mieli problem, żeby to zdobyć. Chyba że i tak macie zamiar to farmić w nieskończoność, to, to w końcu to zdobędziecie. Kluczy potrzebnych na rangę dziesiątą, to sobie pomnóżcie osiem razy ranga, to ile wychodzi? osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kluczy. Z tego, co mówili ludzie, to większość to wyfarmiła w jeden dzień, zostając tylko na randze pierwszej. Więc tak, takie małe podsumowanie. Event jest niesamowity, a sam się zdziwiłem i nie dowierzam, że takie coś dali. Jestem przekonany, że pójdzie na to nerf, albo więcej tego eventu nie zobaczymy jak potwor-, potworne trio. Bardziej pójdzie nerf. Ciekawe, czy w tym tygodniu, czy Gameforge da nam możliwość dropienia takich rzeczy przez cały okres trwania eventu. Co bym się mocno zdziwił, naprawdę, dlatego polecam wam skorzystać jak najszybciej z tego eventu, pofarmić teraz przez te pierwsze dni do przerwy technicznej, a potem niech się dzieje wola boska, wiadomo, o co chodzi, to jest Gameforge. Z samego podsumowania, yy, ile won zrobiłem z tego, co wydropiłem, to powiem wam szczerze, nie licząc dodań i zmianek, bo nie wiem, jak to mam przeliczyć, no to te parę, parę dziesiąt won prawie wpadło, nie? Yy, same smakołyki to jest około dziesięć won. Yy, Alchemia to jest paręnaście won, bo tam parę antyków mi, w, znaczy zeszlifowanych mi wpadło.
I, i reszta tych pedeków, tych pierścieni ciężko jest wycenić, nie? Bo gdzie byś chciał to wydropić, z item shopa, czy, czy, czy ze szkatuły Rezadora? A same pedeki to też jest rarytas, bo ja takich jeszcze wcześniej nie widziałem, tak długotrwających, jak mówię, yy, dwie i pół doby, nie? Czyli sześćdziesiąt godzin. Założysz P D K i możesz zapomnieć o postaci na trzy dni, a nie sobie tam expi na autołowach, czy tam co innego robi, więc masakra, no ja sam tu już tych, tych P D ków wydopiłem z parę dziesiąt. A to jest tylko jeden dzień, nie mówiąc o tych eliksirach i właśnie pierścieniach teleportacji. Oczywiście są jeszcze inne syfy, jak rękawice złodzieja na, na dwie godziny, księgi lidera, ale to wiadomo, ja to sprzedawałem, nie pokazywałem, że takie coś leci, bo kogo to obchodzi. Yy, yy, karty potwora, co strasznie przyspiesza mi progres w samym systemie potwora. No i ten medal, to, który tam nie mówiłem, takie słoneczko, polega na tym, że przez trzy godziny nie zabiera wam expa, jak sobie expa, jak sobie dedniecie na spocie. No i to tyle. Moim zdaniem event topowy, rzadki, rzadko spotykany, żeby Gameforge coś dawał graczom za free, można powiedzieć, bo nie trzeba w ogóle w item shopa pakować kompletnie i robić, aż was zaswędzi. Napiszcie, co tam sądzicie. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, Sabal, trzymajcie się.